Zwiększa prawdopodobieństwo urazu, dlatego tak ważna jest koncentracja.
Of injury also increases. So now that's where that zoning comes in and being able to zone out everything around you and just really focus.
Drew podejmuje próbę rozbicia siedemnastu bloczków.
Great break.
Rozbił dwanaście. Niesamowite. To otarcie od uderzenia w beton.
It's pretty amazing.
Zawsze są jakieś zadrapania.
Just barely scratch.
Ten ślad pokazuje, że uderzyłem właściwą częścią.
That's from the uh, concrete. I mean, you're gonna, yeah, you're gonna get some scratches. This is ideally from here to here is where you wanna hit, so.
Yeah, there's just, just uh, skin abrasions, which means his focus was good to protect his
Right.
Udało mu się zniwelować groźbę poważnego urazu, to
body, and, and that's what was most important.
Yeah, as far as the arm, yeah, that's
było najważniejsze.
Yeah, the arm looks like it hit completely flat.
Na filmie
Yep, that's the whole thing.
Exactly how it should.
You wanna hit flat, you don't wanna hit a corner.
widać, że ręka uderza na płask.
Uh, that's how people get hurt, so it was a good break.
Nie można uderzać o kant, można sobie połamać rękę.
It was a great break.
Yep.
I'm happy with the break.
Yeah.
It's a pretty amazing one.
I'm blown away by the break.
To było niezwykłe.
Yeah, the last one's broken, it's just not falling off.
Następny bloczek też jest złamany, ale nie spadł.
Well, Matt's having trouble lifting half of one, so.
Matt, uniesiesz choć jeden?
Oh, watch your toe. Watch your toe. Ouch.
Oh!
I heard that.
Nie
Smart breakers,
<laughs>
rozumiem.
smart breakers never, smart breakers never use their head.
I heard... I heard
Please.
Uwaga na palce.
something hollow.
Na filmie widać, co się dzieje z ciałem Drew.
I didn't even think I left the ground.
Nie wiedziałem, że podskakuje.
Oh, you, you did. You got up there.
Tak było.
But we've got this other angle right over here from the from the top.
Spójrzmy od góry. Widać uderzenie.
We can really see the impact. And there's your back.
Oh my God, look at the ripple.
Nawet tatuaż na chwilę zmienił kształt.
Tattoo just changed shape.
That's amazing.
And you see the dust coming out?
Widać pył.
Dust coming out, yeah.
And I've also got the tight shot at
I can't believe the ripple.
Spójrzcie, jak marszczy się skóra.
Oh, oh, this here's the most detail.
five thousand here.
This is five thousand frames a second?
Pięć tysięcy klatek na sekundę.
Watch this.
five thousand frames.
Widać ruch mięśni barkowych.
You see the reverberation all the way up to the shoulder. The conditioning and the training itself is what prevents them from breaking.
Chroni je trening i koncentracja uderzającego.
A normal person would break their shoulder or, or blow a muscle completely right out.
Normalny człowiek złamałby rękę.
Right.
Siła uderzenia w punkcie wynosi trzy i pół tony. Widać to na filmie. Być może umysł wycisza ból, ale ciało odczuwa siłę uderzenia. Może umysł wysyła sygnał, że uderzenie to tylko iluzja. Czas na ostateczny sprawdzian.